Wiecie, co dzisiaj jest? Piątek! Wiecie jaki? Czarny!
Zamach na życie i godność kobiet!
Ale o, nie taki. Czarny piątek na AliExpress. Lecimy! Profesjonalne urządzenie przeciw chrapaniu. <laughs> Zatrzymanie opieki zdrowotnej dla mężczyzn. <laughs> Nie ma to jak najbardziej feministyczne przedmioty na świecie. Chcieliście kiedyś zatrzymać opiekę zdrowotną dla mężczyzn? Kupcie sobie zatyczkę na chrapanie i opieka zdrowotna zamieni się w piekło. Dozownik wina, plecak, maszyna do napojów. Poczekaj, poczekaj, poczekaj no chwilę. Czy przypadkiem podczas II wojny światowej nie nosili bardzo podobnych butli na plecach? Tylko że takich, no nie wiem, k***a ziejących ogniem? Oj, AliExpress, wy i czerpanie inspiracji. Oj, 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 szanuję za to. Nowość, Saver Soda butelka z dozownikiem. <laughs> Koks do góry nogami. Boże, kto im robi te tłumaczenia na AliExpress? Chcieliście kiedyś kupić koks do góry nogami? Proszę bardzo, możecie kupić odwrotną butelkę coli. To znaczy, ja nie wiem w ogóle, jaki jest sens kupowania takiego urządzenia. Jest to całkiem sprytne, no bo teoretycznie wkręcacie sobie butelkę i potem możecie sobie bardzo fajnie podkładać po prostu szklaneczkę i lać napój. Tyle, że jak napój znajdzie się na tym poziomie, to nagle naczynia połączone przestaną funkcjonować tak, jak chciał tego producent. I nie wiem, czy wtedy to urządzenie nagle nie stanie się jakoś niezbyt przydatne. Ale koniec końców przecież tego nie kupuje się na trzeźwo. Pamiętajmy, koks do góry nogami. Wiele mówi o potencjalnych klientach. <laughs> Ta morda. Grzebień dla zwierząt domowych zdejmowany narożnik kota. Jakby rozumiem ideologię tego urządzenia. Po prostu bardzo prosty, bardzo fajny patent dla pupila domowego, który po prostu może sobie podejść i się tam fajnie pomiziać, tak? Tyle, że jak wrzucają takie zdjęcie <laughs> jako reklamówkę, zdjęcie, które tak naprawdę powinno być memem, to nie jestem przekonany, co by się stało, gdyby na przykład jeszcze do środka wrzucić kocimiętkę. O! <gasps> Ale słodkie! Zimowe ubrania dla kota, ciepły polar kostium dla zwierząt. <laughs> Możecie zamienić kota w renifera! I to za cenę zaczynającą się od $6! <laughs> Haha, nie, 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 już wiecie, co powiem, nie? Z kodem KACPER $2. No ale taka jest prawda, mniej niż dychę! Za mniej niż dychę możecie ubrać waszego kota w ciepły, piękny, śliczny polar. Serio, załóżcie teraz nowe konto, promocja nie będzie trwać wiecznie, a naprawdę możecie kupić coś fajnego. Albo może nawet jeśli nie strój dla kota, to coś dla was. Graliście kiedyś w Ligo Lago? To patrzcie na to, figurka Jinx, idealnie odwzorowana figurka Jinx o wysokości 24 cm.
Figurka z Overwatcha, figurka z Nier Automata, Hatsune Miku albo inne dziwne figurki. Miau. Są też waifu, oryginalne, z Azji. Więc serio przemyślcie jakikolwiek zakup. Z dużych liter kod KACPER na $4 dla nowych użytkowników przy zakupie za minimum $5. Serio zerknijcie na AliExpress, bo naprawdę warto. I teraz uwaga, uwaga, uwaga. Czytam opis. Profesjonalny sejf ze stali nierdzewnej. Czego oczekujecie po takim opisie? Proszę pana, mam odpowiedź. Żadne z powyższych. I chyba zgadłem, bo profesjonalnym sejfem ze stali nierdzewnej jest męska odpowiedź na podrapania przez tipsy. Nie no, generalnie bardzo fajnie wygląda. Płacicie za to aż 1 cent, także upierałbym się, czy nie przepłacacie, ale cena wydaje się jednak okej. Najlepszy wybór. Co my tu mamy? Wiecie może, jak wygląda Amazon Echo albo Google Home? To zaraz patrzcie, jak wygląda polski <laughs> odpowiednik. Cebula Home firmy Kpajbo. To rzekomo wedle opisu jest dyfuzor olejków eterycznych. <laughs> Ale olejki eteryczne o zapachu cebuli? <laughs> Wypełnijmy polskie domy aromatem. <laughs> Ach to AliExpress. Wysokiej jakości 5 kolorów, bardzo dużo czapka do spania. <laughs> Wodoodporny prysznic. Fajnie, możecie kupić wodoodporny prysznic. Boże, jak ja kocham te tłumaczenia na AliExpress. I okej, rozumiem, że to jest czepek, który po prostu chroni włosy, żeby nie stały się mokre. Ale nie zauważyliście w tym gadżecie pewnej dodatkowej funkcjonalności. <laughs> Bo nie wiem, czy wiecie, ale ten czepek jest chroniący włosy od freezing. <laughs> Możecie przeżyć w tym hipotermię. <laughs> Albo ewentualnie ochronić się przed kanałem Freeza.
Ja jestem Freeze.
A ja jestem Kinga i dzisiaj będziemy robić
Wyciąg z fiuta.
Temat jest dosyć ciężki dla mnie.
O! Chiński Kruszwil. Za $5,39 możecie poczuć się jak prawdziwy Lord Kruszwil. Ty no, kto by pomyślał? A jak jeszcze użyjecie kodu KACPER, to zapłacicie $1,39. Ale to jest niesamowite, nie? Widzicie? Pozwalam wam poczuć tyle prestiżu. Tyle prestiżu w waszych dłoniach za tak niewiele. Kod KACPER z dużych liter, polecam serdecznie. Plastikowa wanna, prysznic stóp. Nie wiem jak wy, ale mi zwykły prysznic już nie wystarczy. Ja potrzebuję specjalnie prysznicu do stóp. Za jedyne $6 możecie zapewnić sobie przeżycia pełne tortur. Myślicie, że przejeżdżanie po tych igiełkach to za mało? Nie, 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 nie. Ten zestaw zawiera również Pumex.
Cieszę się, że AliExpress codziennie stara rozwiązywać się problemy, które normalnie nie istnieją. Ach, prysznic stóp. Zamawiam. Jin Kai Rui! Ukształt elektryczny! Shiatsu, powrót szyi! Co to jest za film? To brzmi trochę jak Władca Pierścieni, powrót króla, a tutaj mamy powrót szyi! Ach, ci Chińczycy! Ale i tak, koniec końców mamy jakiś dziwny worek, który podnieca Azjatki. Czemu w nazwie napisane jest ugniatanie samochodu lub domu? Dosłownie cokolwiek chcielibyście kupić z AliExpress, to ma dodatkową funkcjonalność. Albo czepek ochroni przed hipotermią, albo jakaś nagrzewnica do szyi pozwoli wam zezłomować samochód, albo inny kawałek plastiku pozwoli waszym kotom poczuć się jak po solidnej dawce LSD. No cóż, to po prostu są Chiny. Ej, ale to już jest fajne. Lekka mozaika LED Hex Light, modułowy czujnik dotykowy. Dobra, czyli są dotykowe lampy w kształcie heksagonów, które można zawiesić na ścianę i tworzyć z nich praktycznie dowolne kształty. Ej, no to jest naprawdę fajne i można to dostać za $27. O, jak dobrze, że mam kod zniżkowy KACPER, który uprawnia do $4 zniżki. Zamiast płacić za to 110 zł, możecie zapłacić nieco ponad 90. No nie no, serio mówię wam, będę wam pchał ten kod na lewo i prawo, ale muszę, muszę, bo kod będzie ważny tylko do końca roku, więc jeżeli chcecie coś zamawiać, róbcie to teraz. Nadmuchiwany pieczeń Turcja. Rozumiem. Bardzo popularne są takie stroje dinozaurów. Są też popularne stroje na przykład sumo. Strój indyka z kolei nie jest zbytnio popularny, ale w tej ofercie zaciekawiło mnie coś zupełnie innego. Ile musieli zapłacić temu kolesiowi, <laughs> żeby wykonać takie zdjęcie? Wyobrażacie to sobie? Idziecie do agencji, dzień jak co dzień, jak gdyby nigdy nic i nagle dostajecie bardzo ciekawą ofertę, żeby założyć czapkę Mikołaja, wielki strój indyka i reklamować się na chińskim sklepie z towarami, które jest bardzo ciężko opisać. I do tego jeszcze szczerzycie się, jak to by było coś zupełnie normalnego. Ja nie wiem, ja nie mam pojęcia, ile temu kolesiowi musieli za to zapłacić, ale podejrzewam, że stawka była niemała. <laughs> Dobra, śmiałem się z indyka, ile mu musieli zapłacić za tą sesję, ale tutaj... <laughs> Zdesperowany student bez pracy, nie? Chodź, założymy ci czapkę hamburgera i zrobimy piękną sesję. Co ty na to? Zapłacimy całe 5 złotych, więc będziesz miał na dwie bułki i troszkę masła. Wchodzisz w to? No i myślę, że oczywiście, że w to wszedł. <laughs> I widać, jaki jest szczęśliwy z tego zdjęcia. O Boże, AliExpress. Kopalnia złota. Przestrzeń, człowiek, teleskop, kask, atmosfera.
Co? Czy ktoś mi powie, jaki jest sens czegoś takiego? W sensie kupujecie sobie taki kask i nagle chodzicie przez miasto i na przykład wchodzicie do banku i teraz to wy zapewniacie bezpieczeństwo w placówce? Jakby... Co? I to jeszcze za $179! Boże święty, jakie zdzierstwo! Ja rozumiem naprawdę wszystko, tylko nie rozumiem tego. I myślę, że to jest świetny moment, żeby zakończyć ten odcinek. Jeżeli chcielibyście sprawić sobie, albo na przykład swoim znajomym jakiś fajny prezent na święta, to bardzo zachęcam was do korzystania z AliExpress, zwłaszcza dzisiaj, zwłaszcza w dzień Black Friday. Bowiem przecen jest co niemiara, a używając dodatkowo kodu KACPER na $4 zniżki, możecie wyhaczyć naprawdę fajne produkty po naprawdę atrakcyjnych cenach. Tak jak na przykład to połączenie szalika, czapeczki, czegokolwiek w stylu lisim. Naprawdę fajny patent za naprawdę fajne pieniądze. Wystarczy, że założycie na AliExpress nowe konto, jeżeli już jedno macie, to po prostu załóżcie kolejne, po czym bezpośrednio w koszyku użyjecie kodu KACPER. W tym momencie zniżka $4 zostanie przydzielona automatycznie i zapłacicie znacznie mniej. Link do AliExpress naturalnie zostawiam wam w opisie i gorąco zachęcam do korzystania. Ja nazywam się Kacper Rietz dziękuję wam ślicznie za oglądanie i jeżeli sami znaleźliście jakieś fajne, zabawne, tudzież bardzo ciekawe ogłoszenia na AliExpress, to wysyłajcie je na adres e-mail kacperromontażysta@gmail.com. Ja w tym momencie żegnam się z wami, życzę wam udanego dnia oraz udanych zakupów. Trzymajcie się ciepło. Cześć!